sześćdziesiąt tysięcy yy, współpracowników. Dzisiaj razem z rodzinami konfidenci Gestapo stanowią rzeszę około pięciuset tysięczną.
Proszę Państwa, proszę Państwa, zamykamy nasze zgromadzenie. Zamykamy nasze zgromadzenie w tej chwili, Zgromadzenie Solidarności Walczącej i Zgromadzenie Weteranów. Bardzo serdecznie dziękuję panu Sendeckiemu za wyrażenie swojego zdania na temat stanu wojennego i polityki i chciałbym przekazać głos w tej chwili Organizacji Młodzieżowej Prawa i Sprawiedliwości. Proszę bardzo.
Dziękuję pięknie Państwu. Ze strony organizatorów z Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości oficjalnie otwieram zgromadzenie, informowałem o, to już, o tym już służby miejskie. Szanowni Państwo, ja prosiłbym, żebyśmy zwrócili się frontem do domu generała Kiszczaka. Tam pan Paweł Piekarczyk, jedna, jeden z, nazwijmy to, bardów, który dalej gra piosenki wykonywane za czasów komunizmu, ale także ma wiele swoich ciekawych pozycji również w dzisiejszych czasach. Prosilibyśmy, żeby pan Paweł zagra dosłownie trzy piosenki, e, potem trzy utwory, potem chcielibyśmy wygłosić apel poległych, taki w skróconej formie, wyczytując imię, nazwisko, wiek. Później prosilibyśmy o przemówienia, będą trzy przemówienia i będziemy kończyć. Tak więc prosiłbym Państwa o posłuchanie koncertu pana Pawła Piekarczyka. Dziękuję.
Bu, bu, bu.